Ten sezon właściwie dla nas jeszcze trwa do końca, do końca tego tygodnia. Jeszcze dwie atrakcje. Mamy premierę ostatnią w tym sezonie, czyli Oskar i Pani Róża w reżyserii Ewy Piotrowskiej. To jest spektakl, który kończy bardzo obfity w wydarzenia i w projekty rok. Zakończyliśmy rok też z kilkoma nowymi nagrodami, zarówno na, na konkursach, festiwalach ogólnopolskich, jak i poza granicami. To rok bardzo pracowity i trudny, szczególnie pod względem wyjazdów. Braliśmy udział w bardzo dużych projektach, takich jak Teatr Polska. Znaczy mówiąc rok, mam oczywiście na myśli sezon teatralny i on dla nas po prostu długo już trwa, ponieważ to jest właściwie półtora roku takiej bardzo wytężonej pracy. Ostatnie pół roku trochę, trochę mniej wyjeżdżaliśmy, za to pracowaliśmy nad nową premier- nad nowymi premierami Momo i teraz właśnie Oskar i Pani Róża. Kończymy spektakl koncertem piosenek do grania na nosie z nowymi utworami. Jest to, to taki koncert, który jest bardzo otwarty, który ma otwartą formę, w związku z czym za każdym razem zaskakujemy czym nowymi, nowymi piosenkami. Oskar i Pani Róża jest to taka nasza, takie nasze najważniejsze wydarzenie w tej chwili, z tego względu, że po raz pierwszy dotykamy tak trudnej tematyki. Na tak trudny temat chcemy rozmawiać z naszymi widzami, chcemy rozmawiać nie tylko z dziećmi, chcemy rozmawiać także z dorosłymi, do czego już mam nadzieję, że zdążyliśmy jako teatr przyzwyczaić naszych widzów, że tutaj podejmuje się trudne tematy i w sposób bardzo, bardzo poważny do nich podchodzimy. Następny sezon przed nami wydarzy się, mam nadzieję, równie, równie dużo, może mniej wyjazdowo, choć mamy nadzieję, że zaproszenia na festiwale nie ustaną. Ale mamy, mamy nadzieję pracować nad nowymi, przede wszystkim propozycjami na małą scenę, czyli nad kolejnym spektaklem dla najnajów, czyli dla widzów w wieku od dwóch do pięciu lat. Na pewno uruchomi, uruchomimy nowy, nową taką koncepcję, nowy pomysł Teatru Pinokio, który będzie opierał się na, na, na tak zwanym storytellingu, czyli będziemy mieli spektakl, który będzie opowieścią improwizowaną w, przy udziale publiczności. Będą nowe premiery, na pewno pojawią się Muminki w reżyserii Mateusza Przyłęckiego, którego znamy tutaj z, ze spektaklu Czarnoksiężnik z Krainy Oz. Mam nadzieję, że będzie dużo, dużo ciekawych atrakcji, że uda nam się wszystko zrealizować to, co, to, co byśmy chcieli. Często, często marzenia spełniają się. Mamy nadzieję, że, że i w tym roku uda nam się zrealizować to, co najważniejsze. A najważniejsze jest to, żebyśmy przyjaźnili się z naszym widzem, to znaczy, żeby nasi widzowie wiedzieli, że zawsze mają tutaj o czym porozmawiać i, i, i cieszyć się razem z nami z, z twórczości.
Jest praca, którą musimy wykonać, aby przekonać widzów Łodzi, że teatr, teatr lalek ma dla dorosłych do zaproponowania bardzo ciekawą ofertę, która jest, która nie jest konkurencyjna dla teatru dramatycznego, ale jest dla niego alternatywą. To znaczy takim teatrem, który kojarzy się z teatrem formy, plastyki, metafory i wizji, która wynika z inspiracji literaturą. Bruno Schulz, Historia występnej wyobraźni jest pierwszym spektaklem, który, jedynym na razie, który gramy dla dorosłych, ale to jest przedtakt kolejnych, kolejnych pomysłów, ponieważ jesteśmy spektaklem, teatrem głównie dla, dla dzieci, więc w naszym repertuarze pojawią się najpierw premiery adresowane do nich, ale mamy w, w zanadrzu kilka koncepcji dla spektak- na spektakle dla widzów dorosłych i na pewno będziemy sukcesywnie ten repertuar powiększać. Już dzisiaj zapraszam. Mam nadzieję, że w przyszłym sezonie będziecie mieli Państwo okazję zobaczyć kolejny spektakl dla widza w, w tym przedziale wieku. Teatralna Karuzela była festiwalem, który powsta-, powstał w zeszłym roku jako propozycja, która pojawiała się obok naszych premier, obok naszej codziennej działalności. To znaczy wychodzimy z założenia, że nie jesteśmy omnibusami i nie wszystko wiemy na temat twórczości dla dzieci. Poza tym jesteśmy twórcami, którzy czytają książki, chodzą do galerii, słuchają muzyki i chcemy tymi naszymi inspiracjami dzielić się z naszymi widzami. Chcemy opowiadać o tym, co jest, co jest dla nas najważniejsze i chcielibyśmy się porozumiewać tym językiem, którym nasi widzowie porozumiewają się z twórcami, którzy ich interesują także poza tym teatrem, z, z pisarzami, z plastykami, muzykami. Stąd wiele projektów na naszej scenie, nie tylko przy okazji teatralnej karuzeli, na przykład przy okazji Dnia Teatru, gdzie małe instrumenty wraz z małymi dzieci-, z dzieciakami robi-, zagrały u nas koncert. Tutaj takie eksperymenty też podejmowaliśmy przy okazji teatralnej karuzeli. Teatralna karuzela jest z założenia takim projektem, który ma pokazywać to, co najlepszego wydarzyło się w twórczości dla dzieci w ogóle. Ponieważ jest to festiwal, który jest robiony w ramach budżetu naszego rocznego, jest to festiwal bardzo skromny, ale w tym roku poświęcając karuzelę dzieciom naj, najmłodszym, czyli tak jak tutaj nazywamy ich najnajami, pokazaliśmy najciekawsze przedstawienia, które powstały w, w Polsce w, w ostatnim sezonie i takie, które mówią o tym, w jakim kierunku ten teatr zmierza. Sami mamy w repertuarze jedyne takie niespotykane jakby na skalę tutaj regionu przedstawienie, w związku z czym, w związku z czym warto było pokazać, w jakim kontekście ono się pojawia w Polsce i mamy nadzieję, że Teatr Najnajowy w Łodzi jest nie, nie tylko już znany poprzez twórczość Teatru Pinokio, ale poprzez, poprzez Karuzelę. Przede wszystkim jest to, jest to forma kreatywnego spędzania czasu z dziećmi najmłodszymi, które porozumiewają się ze światem poprzez sztukę, tylko w, w trochę innej formie. I mamy takich twórców, prezentujemy takich twórców właśnie na teatralnej karuzeli, którzy takim językiem z dziećmi się komunikują. Czasem jest to język bardziej twórczy niż język, którymi, którym posługujemy się z nimi na co dzień.